Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku zaskoczę Was i przedstawię Wam podwójne uderzenie na grupę kulszowo-goleniową, czyli tylne części uda oraz mięśnie pośladkowe. I będzie to nieznane ćwiczenie, ale fantastyczne, czyli bułgarskie dzień dobry. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najukochańsi widzowie, i cóż to będzie za połączenie te bułgarskie ćwiczenie, a konkretnie bułgarskie dzień dobry, inaczej Bulgarian Good Mornings. Jest to tak naprawdę hybryda dwóch ruchów, połączenie dwóch ćwiczeń, przysiadu bułgarskiego, a konkretnie pozycji, w której to ten przysiad wykonujemy, ze skłonami typu dzień dobry, good mornings, kiedy to wypychamy, cofamy biodra do tyłu, czego następstwem jest pochylenie tułowia, czyli ruch zawiasowy w stawie biodrowym, gdzie ciężar mamy na plecach. Co nam da to połączenie w tym ćwiczeniu? Zaangażujemy przede wszystkim ogromną ilość istotnych mięśni, między innymi grupę kulszowo-goleniową, czyli tylne części uda, z naciskiem na głowę długą mięśni dwugłowych, mięsień półścięgnisty, półbłoniasty. W fazie rozciągnięcia znakomicie popracują mięśnie pośladkowe wielkie, a mięsień pośladkowy średni, wspomagany przez mały, będzie tutaj stabilizował naszą miednicę, ponieważ to ćwiczenie jest po części ruchem przecież jednonóż, wykonanym na jednej nodze. Więc jest to ruch unilateralny, gdzie możemy wyrównać dysproporcje między lewym czy prawym pośladkiem, między lewym a prawym udem. Oczywiście podczas tego ćwiczenia również uruchomią się synergiści, czyli mięśnie pomocnicze, jak brzuch, jak nasze plecy, prostowniki grzbietu, no i ogólnie ramiona, które gdzieś ten ciężar będą musiały trzymać. Do rzeczy. Minusem tego ćwiczenia jest to, że musicie po prostu sobie przygotować, że tak powiem, tą stację do wykonania tego ruchu i będziecie potrzebowali czegoś na podparcie stopy, nogi. Będzie to ławka, może być to boks, jakaś skrzynia, cokolwiek. Jeżeli kombinujecie w domu, to jakaś nawet pufa czy fotelik.
Ważne, żeby to było mniej więcej na wysokości waszej dolnej części kolana. Nie przesadzajmy, żeby to było wyżej. No i najlepiej byłoby, żebyśmy mogli sztangę zdjąć ze stojaków, ewentualnie jakby wsuwamy ławkę blisko klatki rak, gdzie możemy zdjąć ten ciężar, położyć na plecach i wykonywać stabilnie to ćwiczenie. Oczywiście, jeżeli sztanga jest nieduża, mamy małe ciężary, to możemy sobie po prostu zarzucić ten ciężar na plecy. Dobra, lecimy z przedstawieniem tego ćwiczenia. Kiedy już będziemy mieli ciężar na plecach, pamiętajmy o tym, że nie może być to na naszej szyi, tylko na górnej części łopatek. Stawiamy jedną nogę z przodu ławki, drugą opieramy wygodnie, stabilnie. I w tym momencie brzuch jest napięty, plecy są proste, głowa jest po części przedłużeniem kręgosłupa. Naszym zadaniem jest cofanie bioder do tyłu. Nie pochylanie wpierw tułowia, tylko cofanie właśnie miednicy za siebie, czego dopiero następstwem będzie pochylanie tułowia, czyli ruch hip hinge, ruch zawiasowy w stawie biodrowym. I uwaga, na wdechu schodzimy do dołu, cofając biodra. Może nas lekko przychwiać. Cofamy, cofamy, cofamy do momentu, jak czujemy się bezpiecznie i hop, prostujemy biodra na górze. To normalne, że może nas zachwiać, jeśli chodzi o staw skokowy. Wtedy wyrównujecie pozycję i znowu powtarzacie ten ruch. Poczujcie się tutaj bezpiecznie, poczujcie się tutaj stabilnie. To normalne, że na początku mamy problem z koordynacją ciała. Cofając biodra do tyłu, mamy tutaj wdech mocno do przepony, tułów napięty, brzuch napięty, plecy proste i hop. Kolano nogi stojącej, tej wykrocznej, jest delikatnie zgięte, ale w trakcie ćwiczenia nie powinno je już się przesadnie zginać. Także nie robimy tutaj w tej wersji przysiadu. I oczywiście nie wspomniałem o tym, że na górze robimy wydech, wdech przed schodzeniem biodrami do tyłu, cofamy. Oczywiście nie przesadzajmy z tym pochyleniem i bach! Doprostowanie bioder, wsunięcie miednicy do tej pozycji spionizowanej ciała. I naprawdę nawet stanie z tą sztangą, z tym gryfem jest naprawdę upierdliwe, męczące, wkurzające, ale ileż tutaj naprawdę wyniesiemy korzyści. Powiedziałem 3 razy naprawdę, więc trzeba uwierzyć. Cofamy biodra do tyłu Tak, tutaj cofamy, cofamy i bach, dopięcie, lewa noga się dopina. 3 serie, po 6 powtórzeń na każdą stronę i ogień, naprawdę ogień w szopie. Cofając biodra do tyłu, 2-3 sekundy schodzimy i bach, dopięcie, mocne spięcie tutaj lewego pośladka. W szczególności schodząc biodrami do tyłu i pochylając tułów, powinniście czuć w tym momencie lewą nogę, tak jak ja na filmie, która rozciąga się. Grupa kulszowo-goleniowa pracuje w fazie ekscentrycznej w mocnym rozciągnięciu. I uwaga, faza ekscentryczna, pochylenie do dołu, wypchnięcie bioder i bach, dopięcie. Faza koncentryczna nieco szybsza, nieco dynamiczniejsza i zatrzymanie ruchu. O Jezu, ależ się spinają tutaj uda. Oczywiście zmieniamy nogę po wykonaniu odpowiedniej ilości powtórzeń. Odpowiednio szukamy pozycji na ławce i naszym zadaniem jest cofanie bioder do tyłu i bach, doprostowanie. Pamiętajcie, że nie musicie tutaj schodzić jakoś przesadnie nisko. Schodzicie do momentu, kiedy to biodra cofają się do tyłu, a wy utrzymujecie jeszcze oczywiście proste plecy. Schodzimy biodrami do tyłu i bach, dopięcie. Schodzimy biodrami do tyłu, bach, dopięcie. Brzuch napięty, plecy proste. Naprawdę to ćwiczenie nie jest takie łatwe. Jeżeli chcecie sobie utrudnić ten ruch, to możecie dodać wersję, w której to najpierw wykonujecie przysiad bułgarski do dołu, następnie prostujecie się w stawie kolanowym nogi tej wykrocznej, nie zakrocznej i wykonujecie dopiero tak zwany skłon dzień dobry w pozycji przysiadu bułgarskiego, tej startowej. To już naprawdę jest wtedy mega wyzwanie. Jeżeli nie macie możliwości ćwiczenia z gryfem, to jakiś worek bułgarski. No z hantlami będzie tutaj ciężko, z ketlami również, żeby je zarzucić. To raczej wtedy zainteresujcie się ćwiczeniem typu martwy ciąg bułgarski, gdzie pokazywałem ten sam ruch, ale z trzymanym ciężarem tutaj przy biodrach na wyprostowanych rękach do dołu. No ale cóż mi zostało? Czas przedstawić Wam ćwiczenie, w którym to ten bułgar jest wykonany do dołu, czyli dodajemy jeszcze funkcję mięśni czworogłowych uda. Schodzimy do dołu, hop, cofamy biodra do tyłu, bach, prostujemy. Schodzimy do dołu, hop, Wyprost, cofamy biodra do tyłu. Pamiętajcie, nie pochylamy się od razu, tylko wpierw cofamy biodra. Jakbyśmy pupką chcieli domknąć za sobą drzwi niezamknięte. Schodzimy do dołu. Przysiad bułgarski. O, zahaczyłem tutaj. I cofamy biodra do tyłu. I hop, naprawdę fantastyczne ćwiczenie. Spróbujcie sobie, oczywiście przygotujcie stację. Jest to ćwiczenie dla osób naprawdę co najmniej średnio zaawansowanych. Przechodzę płynnie do tego, no jakich błędów tutaj nie popełniajmy. No i słynny błąd, czyli wy nie umiecie Bułgara, wy nie umiecie dzień dobry ogólnie, a już chcecie połączyć te dwa ćwiczenia i o, takie machanie to nie jest to. Pochylanie tułowia bez wypychania bioder, to już w ogóle tragedia. Kolejna sprawa to straszne się chwianie i schodzenie na zachwianych kolanach, niestabilnych biodrach. To również będzie błąd. Garbienie się w każdym odcinku kręgosłupa, no nie jest tutaj zalecane. No i kładzenie sobie sztangi <laughs> na szyi. No nawet nie chcę tego pokazywać, bo zrobi mi się krzywda. Wyginanie nadgarstków, latająca kostka stopa to również będą błędy, jak i za duży pośpiech w tym ćwiczeniu. I tak naprawdę jest to hybryda skuteczna, mocna, efektywna, ale mówię, co najmniej osoby średnio zaawansowane mogą wykonywać to ćwiczenie. Dajcie znać, jak oceniacie ten ruch, czy jest dla Was wielkim wyzwaniem, czy czujecie tutaj mięśnie, bo ja po prostu po samym tym staniu, że tak powiem, ze sztangą jestem już sporo naprawdę zmęczony. Łapkujcie ten materiał, dajcie znać, jak Wam się podobał, co chcecie zobaczyć w kolejnych materiałach. Wpadajcie na TikToka, Facebooka, Instagram. Trener Do Celu z Pasją. Piszcie w sprawie współpracy, jeżeli chcecie mieć odpowiednio ułożony plan treningowy. I oczywiście widzimy się na kanale, więc subskrybujcie go, zostawiajcie łapki i klikajcie dzwoneczek. Do celu z pasją. Cześć!